Witaj na kanale 4NGO Plus, z tej strony Aleksandra Wawrowska i dzisiaj porozmawiamy o zarządzaniu fundacją oraz o tym, dlaczego tak ważne jest zgłębienie wiedzy w tym zakresie. Zapraszam. Zarządzanie fundacją to zadanie, które wymaga nie tylko pasji, ale przede wszystkim solidnej wiedzy i umiejętności. Dlaczego? Ponieważ to właśnie od zarządzania zależy, czy Twoja fundacja będzie działać skutecznie, a jej cele zostaną osiągnięte. Bez odpowiedniego zarządzania nawet najlepsza misja może pozostać jedynie na papierze, a środki, które udało Ci się zgromadzić, mogą nie być wykorzystane w optymalny sposób. Istotnym elementem zarządzania fundacją jest planowanie strategiczne. To proces, który pozwala Ci określić, dokąd zmierza Twoja organizacja i jakimi środkami zamierzasz to osiągnąć. Bez jasnej strategii łatwo pogubić się w codziennych obowiązkach i stracić z oczu główny cel fundacji. Dlatego tak ważne jest, abyś nieustannie poszerzał swoją wiedzę na temat narzędzi i metod takiego planowania. Umożliwi Ci to lepsze zrozumienie, jakie działania są najważniejsze, a które mogą poczekać. Warto w tym kontekście, abyś skorzystał z analizy SWOT, która pomoże Ci zidentyfikować mocne i słabe strony Twojej organizacji, a także szanse i zagrożenia w jej otoczeniu. Analiza SWOT to nieocenione narzędzie w procesie planowania, ponieważ umożliwia obiektywne spojrzenie na to, gdzie fundacja obecnie się znajduje i jakie ma możliwości na przyszłość. Regularne przeprowadzenie tej analizy pozwoli Ci na bieżąco korygować kurs, gdy pojawią się nowe wyzwania lub zmiany w otoczeniu. Takie planowanie to jednak nie tylko tworzenie dokumentów, które potem lądują w szufladzie. To dynamiczny proces, który wymaga regularnej analizy i aktualizacji. Musisz być gotowy na to, że sytuacja wokół Twojej fundacji może się zmienić. Nowe przepisy czy regulacje to coś, na co powinieneś się przygotować. Dobrze opracowana strategia pozwoli Ci na szybkie dostosowanie się do nowych realiów. Równie ważne jak planowanie strategiczne jest zarządzanie finansami fundacji. Często bazują one na darowiznach i grantach, co oznacza, że każda złotówka musi być rozważnie wydana. Umiejętne dysponowanie takim budżetem, kontrola wydatków i poszukiwanie nowych źródeł finansowania to umiejętności, które warto stale rozwijać. Dzięki temu organizacja może działać efektywnie przy jednoczesnym budowaniu zaufania wśród darczyńców i beneficjentów. W kontekście finansów warto, abyś pamiętał o zasadzie 80/20, zwanej jako zasada Pareto. W skrócie oznacza ona, że 80% rezultatów pochodzi z 20% działań. W prowadzeniu fundacji może to oznaczać, że największe darowizny mogą pochodzić od niewielkiej liczby darczyńców lub że większość efektów działania fundacji może wynikać z kilku kluczowych projektów. Zrozumienie i zastosowanie tej zasady pomoże Ci w zarządzaniu zasobami i lepszym dysponowaniem funduszy. Odpowiednia kontrola nad finansami to także umiejętność myślenia perspektywicznego. Jakie będą potrzeby Twojej fundacji za rok, za 2 lata? Jakie rezerwy finansowe musisz zgromadzić, aby być gotowym na niespodziewane wydatki? To pytania, które warto sobie zadać regularnie.
Dzięki temu Twoja fundacja będzie mogła funkcjonować stabilnie nawet w obliczu trudnych sytuacji. Pamiętaj, że transparentność w zarządzaniu finansami to także budowanie wiarygodności fundacji. Doskonalenie zdolności w zakresie koordynowania pracy zespołu stanowi kolejny obszar wpływający na skuteczność działania fundacji i jej długoterminowy rozwój. Fundacja to nie tylko lider, ale i cała grupa osób zaangażowanych w realizację wspólnej misji. Prowadzenie zespołu to nie lada wyzwanie. Wymaga umiejętności komunikacji, motywowania i rozwiązywania konfliktów. Regularnie podnoś swoje kwalifikacje w tym zakresie, a będziesz sprawniej prowadzić organizację oraz tworzyć środowisko pracy, które sprzyja współpracy i zaangażowaniu. W kontekście pracy z zespołem warto, abyś zwrócił uwagę na model Tuckmana, który opisuje etapy rozwoju grupy. Znajomość tego modelu może pomóc Ci w zrozumieniu, na jakim etapie znajdują się Twoi pracownicy i dostosowanie stylu zarządzania do ich aktualnych potrzeb. Ważnym elementem jest także umiejętność nawiązywania i utrzymywania relacji z partnerami. Dobra współpraca z innymi organizacjami, instytucjami publicznymi i prywatnymi firmami może otworzyć drzwi do nowych możliwości, zarówno finansowych, jak i programowych. Nie możesz też zapomnieć o kierowaniu ryzykiem. Każda fundacja, podobnie jak inne firmy, narażona jest na różnego rodzaju zagrożenia. Od problemów finansowych przez kwestie prawne, aż po wizerunkowe. Świadomość możliwych zagrożeń i przygotowania się na nie to klucz do stabilnego funkcjonowania fundacji. Skuteczna może okazać się metoda oceny ryzyka, która pomaga zidentyfikować potencjalne zagrożenia i ocenić ich wpływ na funkcjonowanie fundacji. Analiza pozwala na wcześniejsze wykrycie możliwych problemów i przygotowanie planów działania, co znacząco zmniejsza ryzyko wystąpienia niepożądanych sytuacji. Podsumowując, zarządzanie fundacją to wieloaspektowe zadanie, które wymaga ciągłego poszerzania wiedzy i umiejętności. To inwestycja, która przyniesie korzyści nie tylko Tobie jako liderowi, ale przede wszystkim Twojej fundacji i osobom, którym pomagasz. Po więcej takiej wiedzy zachęcam do odwiedzenia naszej platformy subskrypcyjnej, gdzie znajdziesz nie tylko informacje z dzisiaj, ale także z wielu innych dziedzin. Link do platformy znajdziesz w opisie tego odcinka. Dzięki subskrypcji zyskasz dostęp do wiedzy, która pomoże Ci skutecznie i mądrze zarządzać organizacją pozarządową. Już teraz czeka tam na Ciebie mnóstwo materiałów, które z pewnością poszerzą Twoje umiejętności i pozwolą osiągnąć mistrzostwo w tej branży. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam na kolejny odcinek, jak zawsze w środę o godzinie 18:00. Do zobaczenia. Dobra. I poszukiwanie. Jeszcze raz. Dobrze, inaczej. Podsumowując,